Wiecie, co by było, jakby byłam skautem? Co się dowiecie, no to oglądajcie. Ale się mi nudzi. To za mnie. Ach, fajnie by było, kiedy byłam by skautem. Nie miałam by telefonu, pracowałabym w namiocie, polowałabym na zwierzęta. Na przykład spałabym w namiocie, na przykład jadłam zwierzęta. Najlepsze jest to, że będę polowała, że będę spała w lesie i polowała na zwierzęta. Dobra. A gdyby byłam by skautem, to by było fajnie. A, a, a.
Tu, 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 tu.
Ha? Gdzie jestem? Skąd się wziął ten kij? Saronka, jest to stół? Czy ja jestem sk- Uf, jest! No to teraz się trochę pobawimy.
La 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 la. Ups. Co ups? No ups. Czemu ups? No ups.
Ups. Ups, czy ty dalej żyjesz? Dobra, idź. Nie będę cię bić.
Co za dobry skaut! Mówiłem, że upsa.
Wow, jaka chata. Ja będę tam mieszkać? Aj! Haja, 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 haja. A teraz najmocniejszy strzał. A? Aj! Dość tych bicia wiedzy. Trochę mi się nudzi. Pora zobaczyć, co się kryje w mojej willi. Uuu, uuu, ale fajnie. Ciekawe, czy ktoś tutaj mieszkał. Idę zobaczyć. Ej, oddawaj mój kijek! Okej. No to ekstra. Odłożę mój kij. Zobaczę, co z tym. Ogrój wróć, ogrój wróć, ogniu wróć, ogniu wróć. Ta stoczka z mojego telefonu jest jakaś dziwna. A, a. Hmm?
A, a. Co za paskudne kamienie! Hmm, co by tu porobić? O, coś sobie wybiorę. Wiosna. Mm, mogę pozbieram tasę kotki, bazę kotki. A gdzie moja sarenka? Mogłaby tu zabrać sarenkę. My najlepsza z wszystkich. A pora w drogę. Pobiegłam w stronę. Widzę tam jakieś drzewka. Może tam będę. A te kotki chyba są na drugim drzewie. O, jak słodki patrz kotek. Wow. Kotku nic nie jest. Jakie fajne. Wracam, wracam do swojej chaty. No, tutaj już ich jest dużo. Dobra, idę coś jeszcze. Zaniosę to do chaty, a potem dalej na stół. Bardzo kotki zaliczone. Chyba musimy... Ojejku, chyba musimy skończyć ten odcinek. No bo już jest ciemno. Mama mnie woła na obiad. No to pa! To podobało wam się? dwadzieścia godzin jestem skałtem. Dajcie subki, łapki, burger i dzwoneczki. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!